Czołem Wielkiej Polsce. Szanowni Państwo, tam gdzie zabiera głos polski naród, nawet reprezentowany przez niezbyt wielką ilość swoich przedstawicieli, tam nie może zabraknąć narodowych mediów, bo w ten sposób docieramy do nieuświadomionych albo nieprzekonanych ludzi, którzy dali się ukołysać wrogim mediom, którzy dali sobie wmówić, że w Polsce wszystko jest w porządku. Niedawno wróciliśmy z filmu Wołyń i z przerażeniem dowiedzieliśmy się, przekonaliśmy się, zobaczyliśmy, jak to ludobójstwo Słowian jest organizowane. I jak przyglądamy się temu, co się dzieje w Europie i na świecie, to widzimy, że to jest organizowane i dzisiaj. I jednym z elementów tego ludobójstwa, tego zatrucia, tego niszczenia biologicznego jest właśnie program tych wielkich programów gospodarczych T T I P i CETA i dlatego tutaj przed ambasadą Kanady jesteśmy. Przypomnijmy, przed czym jesteśmy? Przed ambasadą Kanady. Co to jest Kanada? To nie jest wolny kraj. Jest to kraj okupowany przez e, Wielką Brytanię. Jest to kraj, którego głową jest głowa Kościoła Anglikańskiego, Elżbieta, królowa Anglii i Wielkiej Brytanii. I ten kraj do dzisiaj ma swoich niewolników trzymanych w rezerwatach i ten kraj realizuje politykę fałszywego, fałszywej dominacji białego człowieka w pewnym bardzo określonym celu. Tutaj mój przedmówca, jestem zachwycony jego erudycją, bardzo w porządku e, przemawiał, pan z Nowej Zelandii, e, wspomniał, że to wszystko jest organizowane i to bardzo dobrze. Pan z Antypodów, z drugiego końca świata, e, wie i mówi to, co my w Warszawie też mówimy. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy zaczęła nadawać Telewizja Narodowa, wskazaliśmy na pewien, pewien bardzo niebezpieczny proces, jakim była wojna w Gruzji, toczona przez doradców izraelskich przeciwko Rosji. Wskazaliśmy na to, że jest to pewien element realizowania ludobójstwa białego człowieka, ludobójstwa szczególnie Słowian. I jakoś tak w tym czasie umarł Bronisław Geremek, czołowy mason polski, przedstawiciel masonerii francuskiej i chyba jeszcze innych na Polskę. I to jego koledzy dzisiaj realizują CETA i te sprawy, przeciwko którym walczymy. I to jego koledzy realizują, odkryli się w dwa tysiące piętnastym roku, że realizują i chcą realizować program wyludnienia Europy z białych ludzi przez zaludnienie muzułmanami.
To, proszę Państwa, w dwa tysiące ósmym roku, kiedy my staliśmy przed cmentarzem i domagaliśmy się usunięcia z Alei Zasłużonych Bronisława Geremka, wielu ludzi myślało, że przesadzamy, wielu ludzi pukało się w czoło wręcz, mówiło, że odlecieliśmy. A my twardo wskazywaliśmy na winy i zamiary masonerii światowej, której przedstawicielem był Bronisław Geremek. No i teraz mamy ponurą satysfakcję i ludzie się przekonują, że to nie były przelewki, to nie były czcze jakieś oskarżenia. My mieliśmy rację, czyli tutaj chcę temu panu z Nowej Zelandii powiedzieć, że żeby pamiętał, że są w Polsce, w Warszawie osoby, jest ekipa Telewizji Narodowej i różne inne media, które mówią prawdę, które odsłaniają. I to, że akurat dzisiaj jest taka nas tutaj około trzydziestoosobowa grupa, czy może nawet dwudziesto, to nam nie przeszkadza. Bywały pikiety kilkuosobowe, które miały potem wpływ na świadomość całego narodu. I tutaj ja jestem pewien, że naród polski zaczyna zbierać tą masę krytyczną, gdzie do ludzi dociera, co jest grane, do ludzi zaczyna te, te wszystkie informacje, które są takie rozbryzgane, ludzie myślą, że to jest jakiś szum informacyjny, stwarzany jest szum informacyjny i nagle ludziom staje ta perspektywa w Polsce, jest organizowane ludobójstwo, będzie organizowane zabieranie polskim rodzinom dzieci, jest organizowane tworzenie zatrutej żywności, która będzie ubezpładniała ludzi. Do ludzi zaczyna docierać informacja, że jest organizowana bardzo dziwna sytuacja w służbie zdrowia, gdzie nie będzie faktycznej dokumentacji medycznej. Ja mam sprawę ze Szpitalem Wolskim i to też, to też łączy się z tym całym zespołem działań ludobójczych, których częścią jest CETA i T T I P. Szanowni Państwo, to, co dzisiaj robimy, to, te wszystkie słowa zostaną potem powielone w internecie, potem ruszymy do Twitterów, Facebooków, na różne strony i portale, po to, żeby to wszystko ludziom powielać. Bardzo gratuluję kolegom zorganizowania tak dobrej, tak, tak dobrej manifestacji. Bardzo dobry pomysł w tym miejscu. Chcę wskazać na to, że cały czas cała nasza działalność jest jakoś tam nadzorowana, pilnowana, inwigilowana, nie bójmy się tego słowa, przez funkcjonariuszy policji mundurowej oraz różnych służb i narasta w Europie, i to widzimy najmocniej na przykładzie Węgier, gdzie funkcjonariusze służb mundurowych ewidentnie są za białym człowiekiem, bo wiedzą, co idzie od południa, co zorganizował Soros. Kiedyś spotkałem się z funkcjonariuszami policji, którzy mi powiedzieli: panowie, macie rację, łamane są wszelkie nasze policyjne procedury, jeżeli chodzi o zbiorową akcję nasiedleńczą w Europie, jeżeli chodzi o y, łamanie wszelkich standardów y, żywnościowych, y, sanitarno-epidemiologicznych, jeżeli chodzi o T T I P i CETA. I to jest ważne, bo okazuje się, że te nasze demonstracje, nieprzypadkowo odbywają się w Warszawie, Ponieważ w Warszawie mieszka elita naszego narodu i państwa. Ta organizacja zbrojna, która tutaj jest, czyli państwo polskie, kilka razy wymknęło nam się z rąk. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku nasze państwo stało się własnością naszych śmiertelnych wrogów. Tutaj mój przedmówca mówił, że my pchamy się do Iraku. Nie, to nie my pchamy się do Iraku. To mafia, która zagarnęła nasze państwo, pcha się do Iraku i Syrii, tutaj kolega Bieńko dopowiedział, i do innych różnych dziwnych sytuacji. Mafia antypolska, która zawłaszczyła nasze państwo, każe nam płacić za karakale dwukrotną cenę jakiejś masonerii francuskiej. To się okazuje, że narodowców tak zawsze spycha się w taki kąt, taką gębę nam się przyprawia, że my cały czas mówimy o Żydokomunie. A tu właśnie dzisiaj warto powiedzieć o tym, jak masoneria francuska, zupełnie bardzo daleko od Żydokomuny, sobie poczyna ze Słowianami, z Polakami, jak nas okrada, jakie to są dziwne układy finansowe, za które kto ma płacić. Kto ma być tym chłopem pańszczyźnianym, tym, tym niewolnikiem na samym dnie drabiny społecznej, który ma płacić na muzułmanów, na komunistów, na karakale, na różnych złodziei. Kto ma być? Biały chrześcijanin. Kiedyś Europa to był Egipt, Irak, czyli Babilonia, to była Europa, Syria to były dzielnice i to lepsze. Kiedyś centrum Europy to właśnie była Syria, Grecja, Egipt, pierwsze najświetniejsze państwo europejskie. Północna Afryka, cały basen, basen Morza Śródziemnego to była Europa. I teraz patrzcie, że w ciągu ostatniego tysiąca czterystu lat yy, to jakaś potężna siła tą Europę, tą Europę cały czas po kawałku likwiduje, ale okazuje się, że biali ludzie, chrześcijanie tam trwają. Ale na jakiej pozycji? Na pozycji trwałego niewolnictwa. I to trzeba odczytać właśnie w kontekście naszej walki z T T I P i CETA jako wielką, wielki proces historyczny naporu i krzywdy białych chrześcijan, a to, co my robimy, to jest właśnie słuszny opór. Także panowie, wiedzcie, że my ten opór stawiamy od wielu set lat. Tutaj nawet nie tylko o Polskę chodzi, ale w ogóle o y, wspaniałą rzecz, która kiedyś się wydarzyła w basenie Morza Śródziemnego, jaką jest cywilizacja y, łacińska, jaką jest y, kultura grecka, rzymskie prawo, te wszystkie wynalazki, które z zachwytem przejmują wszystkie inne cywilizacje i narody. A jakaś wroga siła, wiemy, że to jest Mossad i Hagana i ich przyległości, czyli masoneria, i ta złośliwa siła cały czas nam kawałek po kawałku to wydziera. No ale my się nie boimy i e, wiemy, że mamy obietnicę od Boga, że prawda zwycięży, stoimy po stronie prawdy, służymy prawdzie, a zatem, a zatem tutaj miejmy tą, tą świadomość słusznego postępowania e, i e, wzięcia udziału w słusznej sprawie. Dziękuję Państwu za uwagę. Czołem Wielkiej Polsce!
Rozmawiam z panem.
Paweł Heinrich.
Dziękujemy bardzo. Kolejna osoba, pan Radosław Siedlecki.
Przemowy, ale myślę, że chciałbym się skupić tutaj na